Witam Państwa serdecznie po, po krótkiej przerwie i oczywiście w drugiej, w drugiej części programu przechodzę do odpowiadania na Państwa, na Państwa es em esy. Oczywiście przypominam, że w trakcie naszej, naszego programu możecie Państwo dzwonić na numery telefonów, które wyświetlają się Wam na dole ekranów. Możecie również zadawać swoje pytania, wysyłając es em esy, tylko moja taka gorąca prośba, za każdym razem Państwu przypominam, bardzo proszę zawsze wpisywać imię, wpisywać datę urodzenia oraz treść, treść swojego pytania, prawda? Żebym mogła tutaj Państwu odpowiedzieć. I oczywiście, jeśli nie chcecie Państwo, żebym na wizji podawała Wasze imiona, podawała Wasze, Wasze tutaj daty urodzenia, bardzo proszę na samym początku takiego es em esa napisać, żeby był to anonim. Wówczas ja przeczytam treść Waszego pytania, odpowiem na nie, natomiast nie będę, nie będę oczywiście czytała tutaj Waszych imion i, i, i dat urodzenia. I oczywiście, proszę Państwa, przechodzimy dalej, tak jak już powiedziałam, do, do dalszych, do dalszych tutaj es em esów. Pisze Pani Magdalena. Pani Magdalena nie napisała, żeby to, że chce, żeby to była anonim, więc dlatego pozwolę sobie prze, przeczytać. Pani Magdalena urodziła się dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Pani Magdaleno, Pani jest dwójeczką numerologiczną. <clears throat> Dobrze. I teraz tak, treść Pani pytania jest taka. Jestem osobą samotną, która została kilka razy zraniona. Kiedy i czy znajdę prawdziwą, prawdziwą miłość? Już patrzymy, Pani Magdaleno. Zobaczymy tutaj, kiedy i czy znajdzie Pani prawdziwą miłość. No, Pani Magdalena pisze, że została kilka razy zraniona. Dobrze, Pani Magdaleno, już zobaczymy tutaj, czy znajdzie Pani tą prawdziwą miłość. Kiedy Pani znajdzie tą prawdziwą miłość, tak? Już Pani mówię.
Znaleźć na pewno Pani, na pewno Pani znajdzie i w zasadzie to pokazują karty, że już Pani powinna być, powinna być w związku, powinna kogoś Pani tutaj poznać. Natomiast też są, też są tutaj, Pani Magdaleno, tutaj też są takie, takie pani, pani blokady, tak? Tak jakby Pani cały czas wracała, wracała do tej przeszłości, że została Pani zraniona i strasznie się Pani tego boi. No jest Pani bardzo, bardzo tutaj młodą, młodą osobą i naprawdę ja uważam, że jeszcze dużo dobrego przed Panią i proszę też, proszę nie bać się wchodzić w relacje, bo Pani tak z jednej strony, z jednej strony chce, chce kogoś poznać, chce Pani wejść w relację, chce Pani być szczęśliwa, mieć, mieć naprawdę normalny, fajny związek udany, mieć przy tym wszystkim stabilizację. Natomiast z drugiej strony też gdzieś zawsze Pani się tego boi i tutaj gdzieś zawsze pokazują się, pokazują się Pani, Pani lęki. Ja bym powiedziała tak, że przy Pani jest mężczyzna i on się pokazuje. Tutaj mężczyzna, z którym powinna Pani, powinna Pani być, być w związku, ale tak jakby go Pani sama od siebie odsuwała, sama go gdzieś, jakby Pani, no jakby Pani sama oddalała od siebie te szczęście. No i ta sytuacja jeszcze się przeciągnie. Jeszcze w tym momencie ona się, ona się tutaj przeciągnie, myślę, że do takiego okresu, okresu tu wiosennego, tak. W tym okresie wiosennym troszkę tak jakby Pani sama tutaj, sama sobie, sama ze sobą poukładała to wszystko i zaczęła inaczej funkcjonować. Na pewno jest tu mężczyzna, jest on Pani pisany i, no i, i spotkacie się, tak, i będziecie, i będziecie w związku. I myślę, że myślę, że to jest ważne, tak, bo też on to będzie taki, taki facet, który pomoże Pani, że tak powiem, trochę zapomnieć o, o takich Pani przykrych zdarzeniach w przeszłości. No, mówię, tak czasami, tak czasami jest. Pani Magdaleno, w każdym bądź razie sama Pani nie będzie i tutaj jest mężczyzna przy Pani i będzie i, i naprawdę pozna go Pani i już, już, że tak powiem, zaraz, już niedługo będzie, będzie Pani w związku. Pozdrawiam Panią oczywiście, oczywiście serdecznie tutaj i naprawdę proszę, proszę, niech się Pani nie martwi. Także jeszcze raz pozdrawiam.
Dobrze. Tutaj napisała również pani. Pani prosi o, o anonimowość. Już pani mówię. Pani jest siódemeczką numerologiczną. Natomiast pan, a pan jest dziewiątką. Dobrze, już patrzymy. Pytanie pani brzmi tak. <clears throat> Oj, przepraszam. <clears throat> Czy pan o mnie myśli i co czuje? Witam pani Zahiro. Czy pan o mnie myśli i co czuje? Dobrze, już, już patrzymy, już zobaczymy tutaj, czy pan, czy pan o pani myśli i co, i co do pani czuje. Już pani mówię. Już. Czy pan o pani myśli i co czuje, tak? Dobrze, zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. No, yy, sądzę, że na pewno pan o pani myśli. Natomiast co czuje?
Wie Pani co, ja bym powiedziała tak, owszem, Pan jest do Pani no jakoś tak, jakoś tak nastawiony tutaj dobrze, przyjaźnie, życzliwie. Natomiast ja nie widzę tutaj żadnych uczuć, nie widzę tutaj czegoś takiego, żeby w kartach miało się pokazać jakieś uczucie, miłość, partnerstwo, związek i jakieś tego typu, tego typu relacje. No przykro mi, ale nie widzę tutaj nic takiego. No i tak jak mówię, no pan oczywiście gdzieś tam myśli o pani, natomiast jeśli chodzi o te, o te jego uczucia, no to tak naprawdę, tak naprawdę nie ma, nie ma tutaj jakichś takich uczuć, żeby, no żeby pan na dzień dzisiejszy był w pani, był w pani zakochany i myślał o pani w tych kategoriach po prostu. Także pozdrawiam panią serdecznie, no ale tak się, tak się w kartach nam pokazuje. Mhm. Tutaj, tutaj pani nie pisze, żeby to był, żeby to był anonim, więc ja sobie pozwolę przeczytać. Moja mama Ewa. Aha, tutaj no pani pyta się o mamę, czyli pani Ewa. dwunastego grudzień, pięćdziesiąty czwarty rok. Mama jest ósemką numerologiczną. Pytanie pani jest takie. Moja mama Ewa jest bardzo chora, stara się o rentę, czy ją otrzyma? Dobrze. Więc zobaczymy tutaj, czy pani mama Ewa otrzyma, czy otrzyma rentę, tak? Postara się, jest chora i czy otrzyma, czy otrzyma rentę. Czy pani Ewa otrzyma, ojejku, czy pani Ewa otrzyma rentę? Już pani mówię. Pani albo panu, tak? Tutaj, czy mama otrzyma rentę?
Wie Pani co, ja bym powiedziała tak, są tutaj przy mamie owszem jakieś no, małe pieniążki, tak, z urzędu i one się pokazują, natomiast zanim mama otrzyma tą rentę, no bo tutaj wszystko wskazuje na to, że tak powinna otrzymać. Natomiast zanim otrzyma, to jeszcze, jeszcze będzie musiała troszkę na to, troszkę na to poczekać. No niestety żyjemy w takim, w takim systemie, że ciężko jest niezmiernie dzisiaj. O, ludzie są faktycznie bardzo chorzy, mogą być bardzo, bardzo chorować, tak? Nie nadają się do pracy, no ale ciężko im wyegzekwować cokolwiek, jakąkolwiek pomoc, a już właśnie tutaj też, jeśli chodzi o rentę. No i tak jak mówię, tak u pani Ewy również wychodzi, no, że będzie musiała troszkę, troszkę tutaj jeszcze poczekać, tak? Troszkę, troszkę się przemęczyć, zanim dostanie tą rentę, dostanie, ale, ale nie sądzę, żeby to było wcześniej niż w przyszłym roku. W tym roku, w tym roku nie, nie uważam, żeby mamie tutaj udało się, udało się dostać rentę. Także pozdrawiam serdecznie. Oczywiście, no oczywiście dużo zdrowia dla pani Ewy, prawda? I przechodzimy do kolejnych, do kolejnego es em esu. es em esa. I tutaj pani pisze, pani pisze o, o anonimowość. Pani jest numerologiczną jedynką, natomiast pan